Orzeł biały, biało-czerwone barwy i Mazurek Dąbrowskiego są naszymi symbolami, które towarzyszą nam w momentach trudnych, ale i radosnych. Biało-czerwona flaga jest z nami zawsze wtedy, gdy dzieje się coś ważnego. Polska, taką jaką znamy dziś, zrodziła się na naszych ziemiach ponad 1000 lat temu. Lednica. To właśnie tu prawdopodobnie Mieszko I przyjął chrzest, dając początek naszej cywilizacji, naszej tożsamości. W krypcie zasłużonych Wielkopolan w podziemiach kościoła świętego Wojciecha w Poznaniu złożono urnę z sercem generała Jana Henryka Dąbrowskiego i prochy Józefa Wybickiego, bohatera oraz twórcy hymnu państwowego. W poznańskiej katedrze spoczywa król Przemysł II, od którego wywodzą się polskie barwy. Miasto Królewskie Gniezno. Świątynia koronacyjna królów od Bolesława Chrobrego, ale także centralny punkt szlaku piastowskiego. Siedziba pierwszego w Polsce arcybiskupstwa, miejsce ważnych wydarzeń z okresu początków polskiej państwowości. Symbole narodowe to część każdego z nas. To one towarzyszą nam podczas uroczystości państwowych, wydarzeń sportowych, pozwalając nam poczuć jedność, radość i dumę. Choć dziś nie możemy tłumnie świętować Dnia Flagi, to nadal jesteśmy w stanie pokazać naszą miłość do Polski poprzez symbol, który nas wszystkich jednoczy. Cieszmy się z biało-czerwoną naszą wolnością i dzielmy się tą radością z innymi.